Małżonka najczęściej mi mówi: słuchaj, no ty zamiast sugerować tytułem, to ty jeszcze, jeszcze za, <laughs> zaciemniasz temat. Jeśli chodzi o lokalną społeczność naszą, kowarską, no to nie miałem dobrej prasy. Zawsze były jakieś tam kalumnie na mój temat i tak dalej, związane nie z, konkretnie z moją osobą, a z pracami właśnie. Zwłaszcza grafika moja jest raczej no, taka refleksyjna. Trudno, trudno jest jakby też działać wbrew ciągle, nie? Ja swoje rzeczy robię do szuflady, mając nadzieję, że może ktoś w jakiś sposób kiedyś to zrozumie, odczyta, chociaż, yy, chociaż powiem, że kilku kolekcjonerów od lat kupuje moje rzeczy. I, i są takie nieliczne, nieliczne osoby, które jakby co roku pytają, czy coś nowego zrobiłem. Opowiadam ogólnie o człowieku, o jego kondycji, jego rozterkach, a moja grafika jest po prostu moim, moimi przemyśleniami na, na różne tematy. Człowiek, którego, którego staram się w jakiś sposób pokazać, czy jego jakieś pewne rozterki, czy myśli, to w zależności od, od, od sytuacji, od mojej, mojej kondycji, od mojego wieku, jest on w jakiś sposób przetrawiany, analizowany. Każda praca jest, jest jakimś elementem pewnego pytania. A to, że, że ciągle sobie go zadaję, ciągle tworzę, to znaczy, że nie znalazłem jeszcze panaceum i rozwiązania na, na wszystko. Także ciągle ona jest jakimś otwartym takim pytaniem.
Jeśli chodzi o, o drzewo, jest ono dla mnie bardzo szlachetnym materiałem. Próbowałem wcześniej linorytu, próbowałem technik metalowych. Drzewo jest ciepłe, drzewo daje poczucie pewnej takiej bliskości człowieka, które służyło człowiekowi od, poprzez chociażby podstawowe sprzęty.
Widać troszkę liści, których nie ma. Mała szkoda. Ale klisze
Drzeworyt daje takie właśnie możliwości bardzo ciekawych rozwiązań. Drzeworyt sprawia wiele niespodzianek, prawda? Drewno też potrafi zaskoczyć, potrafi indywidualnie kierować ręką wykonawcy. To był taki czas, że bardzo ciężko było zdobyć, nawet w sklepiku we Wrocławiu dla artystów było bardzo ciężko zdobyć materiał deski drzeworytnicze, więc polegało to na tym, że sam ścinałem grusze, sam przecierałem deski, sam je szlifowałem, sam dobierałem pewne, kleiłem i konsekwencja już, powiedzmy, pracy na tej desce była już głębokim przemyśleniem tego wszystkiego, włącznie z tą gruszą, która kiedyś dawała owoce. Jeśli chodzi o sakrum i profanum w mojej, w mojej twórczości, no to myślę, że u każdego, u każdego z twórców pojawia się ten, ten motyw w jakimś sensie, no bo nie tworzylibyśmy, gdybyśmy nie mieli pewnych jakichś tam zasobów, pewnych pytań do siebie zadawanych i do gdzieś wyżej lub niżej.
Moje hobby, które, które też jest być może utrapieniem rodziny, to jest kolekcja lasek. No jest tego dosyć dużo. Nie zawsze było to zgodne z, z profilem i pomysłami rodziny właśnie, bo wielokrotnie kupowałem rzeczy no, nierozsądnie i pochopnie, ale z, z tego też tytułu ta kolekcja liczy sobie kilka tysięcy eksponatów. Są, są bardzo różne, są z różnych epok, są pełniące różne funkcje, od hierarchicznych poprzez no, prozaiczne, jakieś życiowe tematy pasterskie, kije. No cóż, trzeba by je obejrzeć. W wielu moich grafikach jest to otoczenie, przyroda, a konkretnie to miejsce tu, Karkonosze, Kowary. To miejsce, w którym mam pracownię, w którym żyję, jest szczególne z racji tego, że była tu stara kuźnia swego czasu, też tutaj tętniło życie. Tu przychodzili ludzie, tu odbywały się różne transakcje, tu też w jakiś sposób ten człowiek egzystował i żył. W ogóle tworzenie jest możliwością wypowiedzenia siebie. Każdy z nas zadaje sobie pewne pytania, jeśli chodzi o kondycję człowieka, jeśli chodzi o świat otaczający, no i próbujemy szukać odpowiedzi. Co do form i do działań, no to wiadomo, każdy poszukuje dla siebie odpowiedniej, odpowiedniej możliwości technicznej. W moim wypadku jest to grafika. W życiu już najważniejsze jest życie, żeby żyć zgodnie z sobą przede wszystkim i, no i ze swoimi wartościami.